Światło włączyłeś?
Włączyłem.
To jest połączenie.
I tu coś stoi chyba, co?
Tu jest przejście, bo to jest setki na sto sześćdziesiąt przejście.
Tak, tam jest na pewno przejście.
O, i tu tak, i tu jest delikatnie, delikatnie.
I tutaj stoi, tak? No.
Ale to nie, to nie jest to.
Nie jest tragedia.
To jest, tego płynu jest tyle.
No właśnie mówię, że jak to... Mhm.
Przy przejściu.
My idziemy tak po prawej stronie tych rur.
Pani ma to zdjęcie tam może.
Ja mam zdjęcie.
Tak idziemy, tak?
Tak.
Tak, tak, bo to idzie tak, bo to to...
Tak. Tak, potem y, potem
No. To tak.
to idzie prosto tak, do garażu.
Teraz cztery osiem metra skręcam w, pra- w lewą stronę.
Tak, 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 tak.
No to gdzieś tam.
Okej.
Idziesz teraz do garażu, prosto.
Tak, to jest sto sześćdziesiąt teraz, no, ta duża rura powinna iść.
Po prawej stronie.
Znaczy tak, bo wcześniej sto sześćdziesiąt już
I tutaj jeździli tym całym tym urządzeniem, wiem, bo tu jeździli, walili.
Nie, nie. Na razie przynajmniej nie. Tu jest dojście z tego, co nie mogliśmy skręcić.
Tak, no, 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 no.
To jest z tego W C, co tam było sto sześćdziesiąt, tak?
Aha, aha.
To jest dziewięćdziesiąt łóżko, to ona to na dużym ekranie zobaczycie.
O, co tutaj jest?
Szczelka.
Uszczelka.
O jest.
Kawałek od góry.
E, nie stanowi.
Nie?
Nie, po, nie powinno być problemu,
Bo to od góry, nie?
To jest rura sto sześćdziesiąt, od góry po prostu kawałek uszczelki tego nie było.
jeżeli jest na dole.
E, i ta woda nie będzie pani wyciągnięcie ładuje.
No tak, tak, to ja nie wiem, czy ja bym na górze.
Nie da rady. To tam
Mhm. To bardziej to sto sześćdziesiąt, nie?
Tak,
Rozumiem, że jesteśmy teraz tam już, tak?
tam jesteśmy po, po, po,
Tak, to już już idzie taki...
Pani co, to ja tutaj cofnę,
do, do głównego, do, do...
Dobra.
a zrobimy tamto, dobrze?
Okej, dobra.
Tylko tu po drodze jeszcze te dwa zrobimy.
Dobrze.
No nie ma sensu teraz już pchać.
Mhm.
To zobaczę, jak pójdzie, to wejdzie nawet. Teraz idziemy, rozumiem, już do ściany budynku.
<clears throat> Do wylotu, tak, pod, pod garażem.
Do wylotu. A właśnie, czy można zobaczyć, czy to będzie y, dziewięćdziesiąt kolanko? Bo...
Jest dziewięćdziesiąt.
Tu.
No właśnie, a to będzie dziewięćdziesiąt tu, czy nie? Bo tak czytałam, że... Yy...
I jeszcze jest Następny zakręt.
To już jest,
Tego drugiego nie zobaczę.
to już jest wyjście, tak?
Jeszcze zbliżamy się do
Do, wychodzimy już.
To idzie tak i tak.
Tak, i w dół. No, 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 no.
Jest kaskada zrobiona.
Ale tej drugiej nie mogę przejść za daleko.
Dobra, właśnie z jednej strony jest tutaj.
I tam będzie dziewięćdziesiątka, tak panowie mówią, myślą. Tak, że będzie to wyjście takie.
Zobaczymy jeszcze po prostu.
Powiedział, że nie da, bo to się nie powinno dziewięćdziesiąt otwierać, tak czy jak?
Pani co, no ja nie dam pani.
sto procent pewności. Mhm.
Ciężko zobaczyć jest, bo ja widzę przeciwległą ścianę.
A jak będzie dziewięćdziesiąt?
To może być sześćdziesiąt równie dobrze.
Rozumiem, jakby...
Może być sześćdziesiąt, tak.
Mhm. A jakby była dziewięćdziesiąt, to by też jest duży bardzo problem.
Nie.
Nie?
No to spadek, to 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 spadek idzie.
Tak.
To jest dół, potem jest to dziewięćdziesiąt.
Tak, bo ja wiem, że on tak robili tak, potem tak.
To to jest aż, to jest aż gdyby to było na większej rurze, to to sześćdziesiąt, to będzie to bardziej skrętowy, to
Pamiętam.
Dobrze, że takie średnice wymyślił tutaj projekt.
No, tak, tak wymyślił. On oczywiście nie chciał tak dawać. A to jest to, co tu żeśmy, tak?
To jest ta uszczelka, tak.
No, tu jest dół, a ona jest tutaj, tak?
Mm. Mhm.
Także do połowy, jeżeli...
To jest zaraz na tym.
Nawet wody do połowy nie będzie. To jest kwestia kawałka uszczelki wody.
Mhm.
Ale tak połączenie to wszystko to jest okej. Zrobione dociśnięte są kielichy.
Tak?
No, nieraz są tak, że kielich zostaje i nie ta rura, która wchodzi w kielich, nie idzie do końca.
Mhm.
Tutaj nie tylko tutaj to widać,
Rozumiem, że no...
no to bo ewentualnie budynek się przepracuje, a to się wypnie.
Pewnie tak.
Nie, tutaj są to powyciskane.
I tak jak tutaj. Tu jest, nie widać przerwy żadnej. Ona jest jedna w drugą.
Nawet, no, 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 no.
Nigdzie od tego początku tutaj, gdzie jest przejście sto na sto sześćdziesiąt, to nigdzie wody nie stoi.
To jest delikatnie, ale to jest dosłownie no, o, to jest nawet,
To taki o, pół, nawet nie ma pół centymetra, wątpię czy jest.
bo to jest, to jest połączenie kielichów i to, no, to delikatnie na tym stoi.
No, widzę tutaj, że jest.
A tutaj setka i wchodzi w sto sześćdziesiąt, tak?
Mhm.
Jakby te połączenie tutaj, ten, no to jest tak zwana ta redukcja, jak ona by była troszkę, to by to w ogóle nie stało prawdopodobnie.
Mhm. Tak. Wyżej. Mhm.
A tutaj jest redukcja, wchodzi w trójnik i trójnik dopiero wyjmie.
Rozumiem, i tak się o...
To jest dosłownie jest, no, to, jak jest na płaskim, wysoko wody
dwa trzy milimetry.
To i tak nie ma.